Hej, hej, ja z tej strony Mihajlo i witam was w kolejnym odcinku z cyklu Zagrajmy w Football Managera 2013 karierą gkp Targówek. Jak widać, jesteśmy już tuż przed meczem z Legią Warszawa, ostatni mecz w roku 2017. Ostatni, no bo jak, no już, to już grudzień, więc lekko zaczyna piździć po dupie, więc w związku z tym pora już właśnie zakończyć na ten rok rozgrywki ligowe. Przed nami, tak jak to już wspominałem, mecz z Legią Warszawa, a zatem mecz lidera z wiceliderem. Zanim przejdziemy do meczu, pokażę wam terminarz. Ostatnio graliśmy mecz z Lechią Nie, przepraszam. Graliśmy z Ruchem Chorzów, a zatem tylko i wyłącznie 3 mecze były po tym meczu. No niestety, jak zresztą widać, leciutko daliśmy dupy, bo potem była ledwo wymęczona wygrana 1-0 z Lechią Gdańsk, gdzie gola na wagę zwycięstwa już w drugiej minucie doliczonego czasu gry walnął Tomasz Krebecek. Potem dostaliśmy 2-0, 2-1 dostaliśmy w Łodzi od Widzewa, który gola walnął Rashid Aliwi. Natomiast ja jeszcze wezmę i myszkę sobie znowu włączę. Tak to jest, jak ma się myszkę na baterię i... A baterie się rozładowują w zasadzie co kuźwa, nie wiem, 3-4 godziny. I ostatnio graliśmy mecz u siebie z Wartą Poznań, który po prostu w sposób frajerski przepieprzyliśmy 2-3. Zresztą gole już chyba, no właśnie, już do 50 minuty przegrywaliśmy 3-0, ale na szczęście się piłkarze lekko ogarnęli, zdobywając dwie bramki, Tomasz Krebecek i Maciej Joczys. No niestety nie wystarczyło to do wygrania. No niestety, no z taką skutecznością, jaką mieliśmy w tym meczu, no to obawiam się, że mecz z Legią to będzie jedna wielka masakra. No ale mam nadzieję, że nie. Statystyki, bo nie pokazywałem wam ani razu przez cały ten sezon, to pokażę już po tym meczu, żeby tak było takie spięcie właśnie klamrą tą rundę, żeby to już właśnie spiąć i wtedy to weźmiemy i pokażę, jak to się wszystko przedstawia. A to chyba tyle, jeżeli chodzi o to, no bo w sumie to krótki okres czasu było od czasu ostatniego meczu, więc w związku z tym przejdźmy już może do spotkania.
A tutaj będzie mała zmiana, na bramce nie będzie Łukasza Skowrona, a będzie ten Grigaitis niejaki. Rashid Aliwi kompletnie jest teraz bez formy, a trzeba wykorzystać fakt, że Tomasz Krebecek jest w gazie. No to więc on będzie jako ten nasz główny atakujący. Do tego niech na ławie będzie Mariusz Rybicki może. Ale Wii niech kompletnie odpocznie, bo on jest totalnie naprawdę bez formy. To, co on potrafił wyprawiać niekiedy, to po prostu aż naprawdę wołało o pomstę do nieba. Dalej. No by się przydało Sekule Nikicia zmienić, bo on to też po tym, co wyczyniał właśnie w ostatnim meczu, to normalnie to powinien mieć... Za takie coś to kuźwa powinny być zakazy stadionowe. No ale kurczę, no z drugiej strony Paweł Widanow no jest kontuzjowany, no on by się przydał. Albo nie, inaczej. Zrobimy tak, powrócimy do tego, ale niech zagra Daniel Sztanka. O, to będzie tak. A niech zagra Cetnarski za Nowosielskiego albo Warzychę. Nie no, za Nowosielskiego. I niech zagra za Nielsena, tylko pytanie kto, bo to jest jedna wielka masakra. Jeżeli chodzi o to. Albo nie, inaczej. Niech zagra tutaj Nowosielski, z tym, że zamienię go z Pietroniem. O, i tak będzie całkiem przyjemnie moim zdaniem. I na ławce niech będzie za Nielsena, niech będzie Brkić. I okej, i takim składem wyjdziemy na mecz przy ulicy Łazienkowskiej. Zapisywać to już chyba zapisywałem przed meczem, albo nawet i nie. Aha. A momencik sobie mikrofon poprawię, żeby mi ją było dobrze słychać. No i okej, no tak jak widzieliście tutaj na obrazku poprzednim, tutaj wezmę tylko już, żeby to było i powrócę na moment. Jak zresztą tutaj widzicie, dalej jesteśmy na pierwszym miejscu, ale... Chwila, analiza meczu, o. Jesteśmy dalej na pierwszym miejscu, ale już tylko i wyłącznie 2 punkty mamy przewagi nad drugą Legią, więc jeżeli będziemy chcieli koniecznie zostać mistrzami rundy jesiennej, także musimy przynajmniej zremisować ten mecz. No najlepiej wygrać, żeby ta zima była jeszcze spokojniejsza jak teraz jest, jak teraz będzie. No bo to i tak wykonujemy i tak na razie plan grubo ponad miarę. A zagrajcie tak, żeby kibice nie żałowali. Może to coś wam pomoże i wierzą w waszą umiejętności. Taki bardziej standardzik. No tutaj na kontrolę może spróbujmy.
Okej. Zdanowicz. Nowosielski. Zdanowicz. I nic nie będzie z tej akcji. No patrząc się na te posiadanie piłki na dole, no to raczej Legia nas ciśnie, no aczkolwiek no to akurat było do przewidzenia, jako że gramy właśnie na Estadio da Pico Arena, jak to mówi niekiedy speaker Legii. Stanka. Kebak. Konrad Warzycha, zresztą on powraca na tenże stadion, bo już grał właśnie zanim to nie przeszedł do Pogoni Szczecin, skąd do nas. A Kucharczyk do Misiaka, Norbert Misiak. Obok niego już Daniel Sztanka. Krótko prowadzi Misiak piłkę, Sztanka przyjmuje i Warzycha. Warzycha do Krebecka, Krebecek. Krebecek do Pietronia, Marcin Pietroń! Bronił Oskar Pogorzelec. Na szczęście to jest pierwszy bramkarz Legii jest kontuzjowany, więc musi bronić Oskar Pogorzelec. I już z kontrą pędzi Misiak. Misiak na prawym skrzydle, obok niego Warzycha. Misiak, Misiak i Tomasiewicz! Na szczęście tylko i wyłącznie słupek. Jeszcze może być dobitka zaraz. I tak jest! Grzegorz Tomasiewicz, który zresztą również walczy o koronę Króla Strzelców, pokonuje Grigaitisa. Jagiełło. Kopczyński. Na szczęście daleko wybija Cetnarski. Rzeźniczak. Kopczyński. No ludzie, to naprawdę nie wygląda za dobrze. Jaroch, Kopczyński. No z Jarochem to już się widzieliśmy przy okazji meczu Nigeria-Polska. Jaroch, Jagiełło, Kopczyński, Tomasiewicz, Kopczyński, Misiak. 2-0. No cóż, no nie idzie nam teraz. Ostatnie trzy mecze to po prostu jest jedna wielka masakra. No i znowu nam siada lewa obrona. Najpierw był ten Król, potem Nikić, teraz Sztanka. Naprawdę, jadą nas jak chcą od tej strony.
A wszystko mi to psuje właśnie ta kontuzja Widanowa. Kucharczyk, Misiak! 3-0. Dostajemy ostry wpierdol. I oczywiście, którędy dostaliśmy teraz tą bramkę? Lewa strona. Misiak, czy będzie 4 tym razem? Wybija, Kopczyński przejmie. Misiak. Kucharczyk, Grigajski z broni, ale dobitka Nalepy 4-0. Gol nie zostaje na szczęście uznany. Nalepa na spalonym. O Jezu. No Misiak to normalnie robi nas tak w chuja, że to szok. Nie, i robimy zmiany, jeżeli chodzi o obronę, bo my przez obronę w ogóle nawet nie możemy wyjść z połowy, więc to akurat... Niech wejdzie... Zrobimy tak. I teraz 2. I nie ma kto wejść na prawo. I o 300. Żołnierewicz od biedy, ale to też jest tak chujowo, tak troszkę nikomu. O Boże, święty. Dobra, no musimy tak zagrać. Zdanowicz to chociaż sobie jakoś radzi na tej. No może dwie zmiany w przerwie. Nie ma co, bo sytuacja jest, no lekko mówiąc, fatalna. Jagiełło, Zdanowicz wybija. Bastard. No ale w kuźwa, nie do boku, gdzie jest Jagiełło? Pojebawszy. Jagiełło i 4-0. Co się odwlecze, to nie uciecze. Michał Kucharczyk. Oj, coś mi się wydaje, że niektóre osoby tutaj czeka naprawdę solidny opierdol po tym meczu. No pomimo tego, że gramy na wyjeździe i pomimo tego, że gramy z Legią. Bo to, co niektórzy tutaj odprawiają, to jest po prostu naprawdę aż żal patrzeć.
Dobra, Gesberg za tego. Bo nic innego nie wymyślę i tak. Oczywiście się jeszcze walnąłem. Myszka troszeczkę za daleko odjechała. O Jezusie. Ach. No cóż, no pierwsze derby z Polonią nam wyszły, drugie derby z Legią. No jak widać, troszkę kiepawo. A jeszcze możemy dostać jeszcze kolejne bramki. No to zdecydowanie będzie nasz, jeżeli chodzi o Ekstraklasa, najgorszy mecz. No to może chociaż jednego gola, no błagam, no a chociaż, czy chociaż inaczej, czy chociaż oddaliśmy w ogóle jakiś strzał, bo to jest też inna sprawa. O, nawet 7 oddaliśmy, z czego 3 celne. Tylko szkoda, że wszystkie wybrania Pogorzelec. No cóż, no ale no przynajmniej jak to mówił chociażby nawet pan Maciej Skorża, no liga będzie ciekawsza. Ja i tak już nie mam zmian, więc po co tak głupio pytasz? Koniec meczu, dostaliśmy ostry wpierdol od Legii Warszawa 4-1 i takim oto wynikiem, trzema kolejnymi porażkami z rzędu a kończymy, proszę ja was, rok 2017. O Jezu, no szkoda, no miałem tutaj wielkie nadzieje, pokładałem, że no może jednak, no ale no niestety rzeczywistość okazała się dużo brutalniejsza. Joczys, no 4 dni. O, ale misiakiem skontuzjowaliśmy. No co chodzi z tym poprzyj?
Nie, to. O jest, dobrze, no to no mówi się trudno, no nie wyszło nam. Następny mecz, jaki zagramy, już wam pokazuję. Teraz będzie oczywiście przerwa. I następny mecz to będzie mecz z Piastem Gliwice u siebie. Także dziękuję wam za ten odcinek, mam nadzieję, że się mimo wszystko podobało. Przez czas właśnie, kiedy będzie przerwa, no to na pewno się poprawimy, chociaż transferów jakichś większych nie przewiduję. Jeżeli się właśnie podobał ten odcinek, to nie zapomnijcie go ocenić, zostawić jakiegoś komentarza i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, bye bye.